Siemano, witajcie, jestem Kolxi w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, moi drodzy, będziemy kontynuować zwiedzanie Minecrafta 1.20. W poprzednim odcinku, w sumie to po poprzednim odcinku, zeszliśmy z tej oto góry, która jest za mną. I no, jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy odcinek. Chociaż nie, bo odcinek był skończony na górze. Teraz jestem na dole, czyli poza odcinkiem zszedłem sobie po prostu na dół. Więc no, nie przedłużając, zacznijmy. Na pewno trzeba będzie nam wejść do kopalni. Co my tu mamy takiego świecącego? Oto. No to po prostu takie coś, co świeci. Niepotrzebne nam to jest. I musimy sobie na pewno przepalić trochę jedzonka, dlatego wchodzimy sobie od razu, kopiemy węgiel. Następny. Pana montażystę poproszę, żeby mi tutaj ekran podjaśnił, bo na pewno widzowie teraz nic nie widzą. Dlatego już powinniście widzieć. Okej. Lecimy sobie dalej, dalej, dalej. Szukamy przy okazji też czegoś, czy tu nie ma. To są te takie kolce, co one dużo obrażeń zadają. Tak trzeba się w taki sposób o. Bo tego nie zebrałem, tylko spadło. Zaraz po to pójdziemy. Mamy już piąty level. Jest to sporo, jak na to, że ten serwer... Nie wiem, ja na tym serwerze gram koło 20 minut. Właśnie, bo ten odcinek jest nagrany w sumie od razu po poprzednim. Ok, wchodzimy tutaj, ok, bierzemy węgiel, tak żeby nie spaść za bardzo, to schodzimy sobie tędy, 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 ok, tu mamy tak i co my tutaj mamy?
2 hours later.
Dobra, ja już jestem na powierzchni i stwierdziłem, że po prostu wejdziemy sobie tutaj, może zobaczyć, czy jest tu jakieś wejście do ewentualnej, nie jakiejś jaskini, ale chyba nie ma, dlatego pójdziemy sobie po prostu dalej, albo po prostu się wkopiemy. Okej, zejdziemy sobie niżej i lecimy sobie dalej, szukając jakiejś właśnie jaskini, dzięki której mógłbym dostać jakieś potencjalnie ciekawe rzeczy. Lecimy dalej. No i co? Żeby nie przedłużać, po prostu zrobię cięcie. Jak coś ciekawego znajdę, to po prostu usłyszymy się znowu. Okej, właśnie spadłem do jakiegoś kanionu. I mamy tu żelazo, dlatego od razu sobie po nie pójdziemy. Tak ryzykownie trochę idę. Gdzie to żelazo było? Chyba tu, tak. Okej, i mamy pierwsze żelazo. Tylko jedno.
To już bywa i tak. O, tam jest jeszcze, to tam sobie pójdziemy. Lecimy szybciutko, szybciutko, szybciutko. Okej, tu też jest jakaś jaskinia. Fajnie, fajnie, spoko. I teraz jak tam zejść na dół, żeby otrzymać jak najmniej obrażeń? Dobra, zejdziemy sobie tędy. Dobra, na łóżko po prostu zeskoczę może. Uwaga, sprawdzamy, czy umiem jeszcze robić te klacze. Nie, no tak. Trzeba powrócić do Minecrafta, bo dawno naprawdę nie grałem. Jakoś czasu nie było. I nie wiem, dobra, będziemy wchodzić tędy. A na razie tylko 3 żelaza. No i 3 z tej nie świątyni, to jest ta budowla pillagerów. Bo w niej takie rzeczy są. Dobra, tu mamy zombiaczka i dwa szkielety, to sobie... Kurde. Już sobie stąd idziemy. Dobra. Myślę, że możemy wyjść sobie po prostu na górę. Tylko mam jakieś bloki. Mam drewno. To drewnem się wybudujemy, trudno. Okej, tu mamy jakiś pożar, czyli jest jeziorko lawy. I też idzie noc, dlatego zaraz pójdziemy sobie spać. Ale przed tym nie mam już tego bruku, to sobie szybciutko wykopiemy. Let's go, dobra, już mamy 8, dlatego robimy sobie szybciutki crafting i szybciutki piecyk. Ok, i w tym robimy sobie przepalenie żelaza. Ok, lecimy spać. Dobra, mamy dzień. I bierzemy sobie szybciutko, jeszcze przepalimy mięsko, bo na pewno nam się to bardzo przyda. I nie wiem w sumie, w którą stronę można by pójść. Mamy następną górę. O! Kurczaczka mamy pieczonego. Fajnie. Piórka nam nie są potrzebne, to można je wyrzucić. No, jeszcze chwilka. A tu mamy kolejną lawapulkę. Okej, udało się wskoczyć. Więc lecimy sobie tutaj. Zauważyłem, że w tym nowym Minecrafcie jest, kurde, strasznie dużo właśnie jakichś takich ogromnych dziur.
Co w sumie nie za bardzo mi się podoba, bo można łatwo sobie w coś wpaść. I lecimy do wody. Teraz przepłyniemy sobie na drugą stronę tej rzeczki. Teraz jak wejść na górę? Nie ma żadnych schodków ani nic takiego. Co prawda tutaj mogą być, to tutaj sobie pójdziemy. Dobra, jesteśmy już na górze. Tutaj mamy świnki, także szybciutko je sobie bierzemy, by mieć trochę jedzonka. Ok. Mamy jeszcze jedną. I mamy już 8 mięska ze świnki. Tylko lecimy sobie dalej w tym kierunku. Zobaczymy, co tutaj będzie. Myślę, że nie ma tutaj za bardzo nic ciekawego, dlatego zrobimy sobie timelapsika, a jak coś będzie, to po prostu się do was odezwę. Także lecimy. A ja w tym momencie wam jeszcze szybciutko przypomnę o tym, że możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale, bo mi to naprawdę bardzo pomaga. No i dziękuję. Miłego oglądania wam życzę dalszego. Okej. Znaleźliśmy sobie jakąś taką dżunglę. Można teoretycznie wejść, zobaczyć, co w niej jest, ale raczej nic w niej nie będzie, dlatego sobie chyba oszczędzimy właśnie tego zabiegu i pójdziemy sobie po prostu dalej w świat. Zobaczymy, co tam jest. Może będzie coś bardziej interesującego. Także dalej lecimy z timelapsem. O kurde. Ale wysoko. Jesteśmy na 112 kratce wysokości.
Nie wiem, czy były takie te wzniesienia w poprzednich wersjach. Wydaje mi się, że nie. Dlatego, no, w sumie to dużo się zmieniło, tak jak na razie patrzę. Na pewno generator jest tutaj. I mamy znowu dżunglę. W sumie to nie wiem, co można by było w tej dżungli zrobić. Bambus jest. Bambus sobie weźmiemy, bo będzie fajny jako taka tanie paliwo. O! Bambus jako tanie paliwo jest dobry. Może zejdziemy sobie niżej. Trochę poszukać tego żelaza. Gdyż na pewno nam się ono przyda, chociażby do lepszego uzbrojenia. Bo na razie nie mamy totalnie nic. Dlatego schodzimy sobie niżej i szukamy jakiejś kopalni. A tu można wpłynąć, zobaczyć. I jest coś. Okej. Tam niżej tak głęboko już wpływać nie będziemy, bo tam nie jestem na razie pewien, co tam jest. Tego nie chciałbym od razu umrzeć. Okej. Myślałem w sumie, że to jest emerald, a to tylko te takie pnącza. Tutaj sobie nie ma. Chyba nic nie ma. Poza szkieletem, od którego uciekamy. Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Lecimy, lecimy. Musimy w końcu znaleźć to żelazo, bo ten odcinek w sumie na tym miał polegać, że znajdujemy żelazo. A tu byłem, tylko to jest druga strona, tak jakby tego. Popłyńmy sobie. Na dół spływać nie będziemy chyba na razie. No to co? Zrobimy sobie teraz cięcie. Ja znajdę szybciutko jakiegoś cave'ika fajnego, w którym można by było zacząć coś kopać. I wtedy się zobaczymy, usłyszymy. Bo tak to na razie chyba sensu za bardzo to nie ma, żeby wam pokazywać w sumie takie nudne chodzenie tylko po różnego rodzaju terenach. Dlatego robimy szybciutkie cięcie, widzimy się za chwilę.
Dobra, wszedłem do tej dżungli i znalazłem taki mały kanion, w którym właśnie jest trochę żelaza, dlatego stwierdziłem, że w sumie pod nie wejdę, bo nic lepszego przynajmniej na razie nie znajdę, a żelaza w sumie żelazo potrzebuję, to żelazo mi się przyda. Weźmiemy sobie tylko o w taki sposób. Mam już zawalony śmieciami ekwipunek, dlatego trzeba będzie go przeczyścić po tym właśnie że odcinku. 3 żelaza. To prawda niedużo, może znajdziemy w sumie zaraz więcej. Dlatego nie wiem, co można by wrzucić. W sumie to nie wiem, 3 patyki mi nie są potrzebne. Dlatego sprawdzimy sobie tu. Ok. Tutaj już może coś być. I mamy od razu żelazo. Oczywiście w jaskini proszę o złoto i więcej żelaza. Złoto w sumie można wziąć, tylko że nie mam żelaznego kilofa, dlatego jak zrobię sobie tutaj taką małą bazę, to można wtedy coś pomyśleć. Okej, myślę, że to będzie dobry pomysł. Dlatego ile mam? Niedużo bardzo tego. To sobie jeszcze trochę po prostu tutaj zrobię taki, nie wiem, wkopię się. Zrobię sobie takie małe pomieszczonko. Tam widziałem, że blok się przez chwilę nie załadował i było widać tak jakby pod nami lawę, czyli tam gdzieś pod nami jest jakaś jaskinia większa. Okej, mamy takie coś podstawowego, to nie wiem, walnimy sobie tutaj łóżko. Tylko niestety sobie zrobiłem już tutaj spawn point, to mi się on zresetuje. I wyjeżdżamy sobie tak, okej, mamy oświetlenie. A też mi się wydaje, że miałem przypalone żelazo. Tak, mamy żelazo, to od razu sobie zrobimy kilof. To na początku sobie weźmiemy tylko 2 patyki. Okej. Szybciutko kilof. I mamy złoto raz i złoto dwa. Okej. Już jest progresja w tym odcinku. Nie stanęliśmy w miejscu, tylko już mamy na plus, bo mamy żelazo i też złoto. Zaraz też trzeba będzie zainwestować właśnie. Dobra. Dobra, udało mi się klocek wydobyć właśnie, bo gdyby nie to, to byłoby mega średnio. Teraz zombiak mnie tutaj zauważył, dlatego go spróbujemy sobie zrzucić do tego dołu. Nas on teraz mało interesuje. Następny.
Okej. A bo to ten sam, tylko on sobie wyszedł. Co my tu mamy? Od razu żelazo. Kurde, nietoperz mi wszedł. I co my tu mamy? Okej, niby... Kurde, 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 uciekamy stąd. Mniej więcej pamiętam, jak się tu szło. Okej, już lecimy do tej mojej bazy i śpimy. Okej, jest naprawdę progres. Jestem z siebie zadowolony, tak szczerze powiem. Tam na razie schodzić nie będziemy, na razie sobie zeksplorujemy tą większą jaskinię. Jest tu szkielet na pewno. I też creeper. Dobra, gdzie on jest? Okej, wywalaj mi stąd, wywalaj, wywalaj, wywalaj. Okej. O. Dobra, creeper mnie zobaczył, dlatego sobie spróbujemy pójść. Jednocześnie rozglądając się. O, i tu mamy żelazo. Okej. Ile ich tu jest? No panowie. Można by było od nich uciec. Tam jest coś głębszego, to na razie tam się zagłębiać nie będziemy. Ale sobie przeanalizujemy to. Tam jest żelazo, ale myślę, że jest za daleko, za dużą ilością mobów. Dobra, więc ile mamy? Kolejne 3 żelaza. W sumie może no... O, tu jest jeszcze na górze. To ja po nie szybciutko pójdziemy. Okej, wywaliło nas z serwera, dlatego łączymy się z powrotem. Okej, dołączyło nas do gry. Wszystko się stało. Okej, czyli nas to po prostu lekko cofnęło. Bierzemy sobie szybciutko. Nie no, co się dzieje z tym serwerem? Dobra. Dobra, już jesteśmy na serwerze. Była jakaś chwilowa zawieszka. Tego już jesteśmy. Bierzemy sobie... Ja nie wiem, po co biorę to zgniłe mięso, ale mamy tutaj większe ugrupowanie żelaza, dlatego to nas najbardziej cieszy i interesuje. Dobra, żadnych creeperów tu nie ma, w sensie są, ale daleko od nas. Dobra, już jest mega progres.
Dobra. Dobra, bierzemy sobie szybciutko jeszcze żelazo. Lecimy. Okej, mamy. Myśl, ile mamy? 16. To już jest tak przystępna ilość. Myślę, że z taką można już sobie iść. Dobra, tam już wchodzić nie będziemy. Zostawimy to na następny odcinek, który już będzie bardziej poświęcony właśnie zbieraniu itemów z kopalni. Dlatego... O kurde, tutaj mnie jeszcze nie było, a tu też jest żelazo. Dlatego szybciutko zabierzemy to żelazo do końca tego w sumie kamiennego kilofa, żeby już wykorzystać to, co nam niepotrzebne. I sobie przejdziemy na drugą stronę. Bierzemy to żelazo. Ok, mamy już 25 żelaza. Ale mnie zaatakował. Tu mamy następne jeszcze żelazo, dlatego je też sobie weźmiemy. I od razu pod koniec odcinka zaczęło to nabierać tak jakby no, kształtów zaczęło nabierać. Takich już tego, czego oczekiwaliśmy. To teraz w jaki sposób można wrócić do tego miejsca, w którym ja byłem na początku? To jest chyba tu. O, tak, to jest tu. Okej. Więc wrzucamy sobie szybciutko. Mamy już 10 sztabek żelaza, na chwilę się zabudujemy. I można zrobić sobie w końcu jakąś zbrojkę. Myślę, że można zrobić sobie klatę. Okej. I zrobię sobie też tarczę. <clears throat> Gdyż bez niej będzie ciężko. Znowu się chyba serwer zawiesił. Bo jak widzicie, nie można zrobić tarczy, tylko... O! Odwiesiło się. Także już mamy tarczę, już będziemy bardziej bezpieczni. Także co? W tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnym, także trzymajcie się, bo pozdrawiam serdecznie. No i na razie.